Nie jest to Coca-Cola ani kawa.
Jest to kokos.
Ko- Kokoso cola.
Kokodrink.
Jesteśmy na pustyni. Proszę. Taka atrakcja,
Turystyczna.
że można popierdzieć po wydmach za jakieś niewyobrażalne hajsy. Czekamy na czekamy na transport na wydmy, żeby zobaczyć więcej piachu.
I jaj.
Tak wymyślił takie coś, takie kokosole, e,
No, takie coś. Żeby ludzie mieli co się napić.
tam gdzie nie ma wody.
No. To jest dużo wody.
Ale oni tu jest w środku dużo wody, ale jakoś tak Pan Bóg to wymyślił, że oni wszyscy muszą się rodzić z maczetą.
No nie wiem, czy oni wszyscy mają maczetę. Oni na, na piasku maczeta to podstawa.
No ale skąd mają tę maczetę?
Oni sobie zrobią.
Nie, oni rodzą się, każdy, na każdego męskiego członka tego społeczeństwa przypada malutka maczetka, która rośnie razem z nim. I potem go wrzucają na yy, pod palmę i on się uczy ciochać kokosanki.
No. Albo wielbłąda na przykład też dziurę można zrobić tak, że dać wielbłądowi, on wtedy kopytkiem zrobi dziurę. To ja tak uważam, że tak jest.
No, więc każdy, każdy męski członek tego społeczeństwa rodzi się razem z małym wielbłądem.
Z wielbłądem. <laughs>
Albo maczetą, do wyboru.
Tu nie ma psów, są małe.
Nie, to dziewczyny rodzą się z wielbłądem, a chłopaki z maczetą się rodzą.
No.
I już mogą się
Ale wielbłąd też się rodzi z wodą w garbie. On ma już wodę w garbie.
na pierwsze lata życia, zanim zdąży ten,
No. Jak na taką pustynię pójdzie, tam wody nie ma, no to musi mieć w garbie.
zanim dziecko tutejszego y, społeczeństwa nauczy się używać maczety, to ma wodę z wielbłąda, a potem już sobie z tego bierze.
Mhm. No, także tak tutaj jest. Takie, takie życie.
No, to jest, tak tu
Pokaż tą pustynię, bo nikt nie widział.
pustynia to jest taki piasek. O. I po prostu tam dalej jest więcej, więc.
Więcej piasku.
No, no to cześć.